Witam Was serdecznie. Za godzinę rozpocznie się spotkanie P G E Skry Bełchatów z Dynamem Moskwa. Już zająłem swoje miejsce, nauczony doświadczeniem z poprzedniego meczu sprzed trzech tygodni. No, nie przytrafi mi się miejsce stojące. Dzisiaj naprawdę wyjątkowo dużo krzesełek naszykowanych zarówno dla dziennikarzy, jak i dla kibiców. Wszystkie płyty możliwe zostały rozłożone i już sporo, sporo kibiców mamy na miejscach. No, te sektory za boiskiem zostały już pozajmowane, ale skupmy się już na samym meczu, bo on jest naprawdę bardzo, bardzo ważny. Przede wszystkim jeżeli chodzi o braki kadrowe, to po stronie P G E Skry Bełchatów zabraknie Daniela Plińskiego, który boryka się z grypą, także nie jest w stanie dzisiaj wystąpić na parkiecie. Bartek Kurek po stronie Dynama Moskwa także nie zagra, widocznie nie, nie doszedł jeszcze do siebie po kontuzji, ale jest w Łodzi, wczoraj wylądował na Lublinku. Będę obserwować, czy jest. Pewnie będzie trudno dopchać się do niego w mix zonie, ale jeżeli będzie to możliwe, to spróbuję. Biorąc pod uwagę dyspozycję P G E Skry Bełchatów w lidze, no można mieć pewne obawy, jeżeli chodzi o formę, jeżeli chodzi o dyspozycję w dzisiejszym spotkaniu. No wiadomo, że Dinamo Moskwa nie byle kto, zwycięzca Pucharu C E F, wicemistrz Rosji, także to spotkanie będzie na pewno bardzo ważne w kontekście walki o pierwsze miejsce w grupie. Także wypadałoby chociażby jedno spotkanie, najlepiej na własnym terenie, wygrać, ponieważ przyjdzie komplet widzów. Wczoraj patrzyłem wieczorem, zostało dwadzieścia biletów do kupienia, także te, to, to będzie więcej niż dziesięć tysięcy ludzi, to będzie około jedenastu do dwunastu tysięcy ludzi. Jeżeli tylko pojawi się ta statystyka, bo my tutaj dostajemy, tutaj mamy, proszę bardzo, już listę ze składami, wszystko jest, dwunastki meczowe zostały podane wczoraj. Jeżeli tylko pojawi się informacja o widowni, to, to, to pokażę ją w relacji na żywo. Mam wrażenie, że to spotkanie dzisiaj będzie troszeczkę konkurencyjne, jeżeli chodzi o kibiców. Są tacy, którzy wybiorą mecz piłkarzy z Urugwajem. No i też mecz nie za bardzo będzie dostępny ogólnie, bo transmisja przewidziana jest w Polsacie Sport Extra, także podejrzewam, że wszelkie internetowe spiny będą pozajmowane. Natomiast zapraszam serdecznie na relację na żywo. dwudziesta, no mniej więcej dwadzieścia, postaram się ją zacząć i przekazać wszystko to, co będzie się działo tutaj w Atlas Arenie. Musicie mi pewne rzeczy wybaczyć, bo no, jestem na żywo, mogę nie wszystko widzieć, tutaj muszę obserwować, bo, bo latają piłki. Chłopcy od podawania piłek w tej chwili rozgrzewają się, ale też pojawiają się siatkarze. Widzę już Pawła Woickiego, widzę Karola Kłosa i Pawła Zatorskiego.
Mam nadzieję na dobre widowisko przede wszystkim i na to, że P G E Skra odbuduje się i w miarę możliwości nie zmęczy, bo jutro w Bełchatowie o godzinie dziewiętnastej rozgrywać będą podopieczni Jacka Nawrockiego sparring, przepraszam, sparring, co ja mówię, mecz ligowy, zaległy mecz ligowy z Olsztynem. I mam nadzieję, że na wszystko Bełchatowianom starczy sił. Ja pytałem po meczu z Fenerbahce, jak z formą po klubowych mistrzostwach świata. I zarówno od zawodników, jak i od trenera Nawrockiego uzyskałem odpowiedź, że zawodnicy są dobrze przygotowani, wytrzymają. A poza tym, jeżeli wielu z nich było na Pucharze Świata w Japonii, to wie, że czy na jakimkolwiek turnieju, to wie, że trzeba być zawsze przygotowanym na obciążenie kilkudniowe. Także mam nadzieję, że i kondycyjnie, i siłowo, bo wiadomo, że z zespołami rosyjskimi trzeba grać przede wszystkim mądrze na, na siatce, na bloku, mocna zagrywka, no i przede wszystkim trzeba kończyć w pierwszym ataku. Jeżeli to wszystko będzie funkcjonowało, to jest szansa na dobry, dobry wynik. Trzymamy kciuki, trzymajcie kciuki także za mnie, bo jestem troszeczkę jeszcze stremowany. Mam nadzieję, że wszystko to wyjdzie tak, jak powinno. Pozdrawiam serdecznie i zapraszam jeszcze raz na dwudziestą dwadzieścia na relację na żywo.